Siema, jestem Tritsus i dzisiaj mamy do wykonania 1000 zadań. Jak widzicie, wszędzie w całym domu są poprzyczepiane kartki i zaczynają się one od jedynki i idą przez całą ścianę aż do 823. Dlaczego jest tutaj tylko 823? Otóż dlatego, że tutaj jest ich cała reszta na naszej wysuwanej ścianie. Widzicie? 1000. Kto jest ochotnikiem, żeby podjąć się pierwszego wyzwania, chłopaki?
Łukasz mi się wydaje.
Jack Frost.
Ja chcę numer 669.
Czekaj, a może dajmy najpierw widzom subskrypcję oraz łapkę w górę.
O, no dobra, możecie to zostawić. Jack, tutaj chyba masz 669.
Zobaczcie, jaki piękny numer.
Zmiażdż banana twarzą.
O, czyją?
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Tak nie nosem.
Ej, fajne.
O, smoothie!
O!
Smoothie jest!
Nice! Zaliczone, następne zadanie.
Dobra, teraz ja. Chyba wszyscy wiemy, jakie zadanie każdy chciał zrobić.
Nie, tylko nie bierz 1000.
Dobra, to co jest pod numerkiem 1000?
Zniszcz najbliższą klawiaturę głową.
Ej, bo to moja będzie!
Najbliższa klawiatura.
Zostaw! Puść to zipy! Puszczaj mnie!
Trzymaj go!
Grzesiu, patrz, to twoja klawiatura?
Zostaw moją klawiaturę! A, o!
Jaki chaos.
Dobra, ale głową to też tak, prawda? Patrzcie, to jest w środku klawiatury.
Tak, nie, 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 nie! Nie! Ja idę po zipka klawiaturę, sobie ją podłączam.
Grzesiu, nie niszcz klawiatur w tym domu.
Właśnie,
Żeby się wychillować, to sobie znajdź jakieś zadanko, które zrobisz.
Dobra.
uspokójmy trochę sytuację. A, teraz Grzesiu, okej,
Tak.
Ale Grzesiu, umówmy się, ja ci odkupię klawiaturę,
no dobra.
Ej, masz, Grzesiek.
okej?
Dobra, dobra, ja biorę 4-2-0.
Stawanie na łopacie i uderzanie się w głowę kaskiem.
Czekajcie, przetestuję.
Aha.
Mocniej i to na końcu.
O! Ej, ja walę ten odcinek! Już więcej nie chcę zadań. Ale przypierdoli.
Zrobić, stary. Patrzcie, kolej Zipka.
Kolej na mnie, kolej na mnie.
Ciekawe co...
Może ja wezmę w takim razie 3, 3, 3. Mam 3, 3, 3, co to jest?
Oddaj swój telefon na minutę chłopakom z całym dostępem.
Zipek to jest jedyna osoba, która ma...
Tak, wszystkie zdjęcia!
Chłopaki, nie, nie, nie.
Nie robimy, nie, my chcemy się
No tutaj.
Ja chcę napisać do jakichś ludzi o to, żeby fita misterowi G
zastanowić jeszcze.
Daję właśnie wam dostęp do swojego telefonu na okrągłą minutę.
załatwić.
O nie, dobra, czekajcie.
Nice!
Pierwsze na co wpadłem, dupa goła
Co robimy? Relac, no. Patrzeć.
A czemu nie?
wpisuję i stary wrzucam to na Instastory z Zipka po prostu.
Tak i...
Przecież dostanę bana, stary.
O, takie coś wrzucam.
Oto! I napisz...
Nie no.
Napiszę dupa twojej starej, weź wyssi bąka.
Tak! Mało.
Ale wiecie o tym, że to nie ma sensu, to co robicie, dlatego że to relacji nikt nie zobaczy w ciągu minuty, 30, 20 sekund,
Stary.
Ale nie możesz tego
15 sekund. Mogę! Nie ma w
Może, oczywiście, że
Możesz?
zadaniu czegoś takiego.
tak.
O nie, dobra, no to zrób coś jeszcze głupiego, dawaj.
Tak, masz 10 sekund dokładnie na to.
Masz 10 sekund, dawaj.
Jak? 10 sekund? Dobra. Ej, słuchajcie, bo wstawił Zipek tyłek swój i ja nie wiem, co mu się dzieje ogólnie. Zobaczcie.
Ale to zaraz zniknie, więc
Koniec.
Tak.
zobaczcie szybko.
Szybko, szybko!
Zapisujcie, zapisujcie, oznaczajcie.
Zapisujcie, screen róbcie! Dobra. Ostatni czas!
Koniec!
Kto teraz?
Ja chyba znowu.
A, tak, tak.
Kurde, trzeba się zastanowić. Jakim ja autobusem jeździłem do szkoły? 783.
Przejdź na boso, najpierw po jajkach, a potem po żółtkach chińskich.
Dobra, od czego zacząć, panowie?
Od jajek! Musisz zacząć od jajek.
O kurde!
O, ale one są słabiutkie. O nie!
O fu! Ej, to jest zadanie złe dla wszystkich.
O, ale bolesne, co?
A! Przyjemne, bo chrupie. Poproszę o patelnię, serio!
A potem... O fu.
Wiecie co, coś mi tu nie pasuje? A, faktycznie.
Za mało soli, nic nie pieprz.
Sól, pieprz. A mamy sól, chłopaki, bo ja ostatnio znaleźć nie mogłem coś. Teraz to można jeść, no trochę bazyliowej oliwy jeszcze. Skończyłem swój posiłek. Jest to ugotowane wszystko. Ale chrupie.
Dobra, numer 100.
Musisz położyć się na podłodze, położyć kartę do gry na czole i na nią szklankę z wodą. Wyjąć kartę, nie powodując, żeby szklanka upadła z
Ale nie możesz łapać, pamiętaj.
Potłucze się szklanka.
No to ja ją złapię.
Jak obrus.
Szybko, szybko.
Jak obrus.
Szybko dawaj.
Udało się, nie rozlałeś nic.
Co za karę? Za rozlanie takiej ilości wody.
No, należało mi się.
Czas na Grzesia.
Satysfakcjonowany.
Grzesiu, wybierz mądrze, pamiętaj, bo wiesz, ustawione.
Ja jestem najgorszy w wybieraniu mądrze, czegokolwiek. To ja może wezmę rozmiar mojego buta, czyli 988.
Musisz wrzucić sobie za koszulkę jakieś mięso.
Co? O fu.
Nie, co to ma być? Patrzcie, jakie to jest stare.
To jest
To jest tak napompowane już powietrzem, przez to, że jest stare.
Jezu!
Dobra.
Dobra, Grzesiu, bierz to.
Ja bym... Mówię ci.
Czekajcie, ale przecież to zostawi takie ślady.
Chodźmy na trawnik.
No, ale to...
Panowie, ja tylko chcę, żeby każdy powąchał z was to. Tak, no nie.
Nie, nie ma cholery. Nie, ja widzę, jakie to jest obrzydliwe.
Każdy...
My nie mamy takiego zadania.
To jest padlina już, chłopaki!
Ty też jesteś padlina, idź stąd.
Przez to, że to wąchasz, jest tylko gorzej.
O fu, o człowieku.
Zrób to po prostu, dawaj.
Jeden.
Aaaa! O fu! Aaaa!
Ale...
Zabierać to! Jak poprzyklejało mi się! Dawajcie, teraz się turlam w tym! Don't you know, pump it up?
O fu!
Ale to śmierdzi padliną, wiecie?
Boże, jaki pyszny kawał mięsa! A obok niego leży mięso z jakiegoś sklepu.
Moja kolej.
Co to będzie?
No dobra. No to... Jo, proszę.
Może będzie
Co tu jest?
No woda.
A, okej.
Może będzie utnij sobie nogi.
5, 5, 5.
Wejdź do beczki z rosołem, chłopaki gotują z ciebie zupę.
<laughs> W końcu spełnienie marzeń.
<laughs> Zarąbiste zadanie, dobra, to mi się podoba.
Najpierw trzeba kurczaka poćwiartować.
Słuchajcie mi, szczególnie tu na... Czekaj, tu na plecach, tu, o tu, o tak. Oła!
No panie Zipku, skakuj. Patrz na to, to się tak robi pomiędzy te, daj paluszka, o. I teraz pakuj resztę. To trzymaj w buzi. Proszę państwa, gotujemy. Jakiś fartuszek by się przydał. Degustacja.
A!
Prawie gotowe. Jeszcze to. Prawie się ugotował. Panowie, sól, pieprz, parmezan, oregano. Lecieć po przyprawy.
Ja lecę.
O, zaczyna się coś gotować tutaj. O kurde, chyba trzeba zgasić to zaraz. Ale gdzie są przyprawy sypane?
No pieprz, proszę, ważne
Oregano.
O, tabasco.
bardzo. Tabasco, żeby przypiekło troszeczkę.
Dobra, Zipek, otwieraj. Oczy. A, dobra, może być też buzia.
Ty.
Ale ostro, kurna!
Przepij wodą.
Nie dzięki, nie chcę z tego. Nie chcę, nie chcę, nie.
Masz. Musisz.
Polej go.
Ten to wszystko.
Dobry jest?
O kurde, słone? W takim razie, proszę państwa, ja wybieram numer 69, ponieważ jakimś cudem go jeszcze nie było.
Oblewają cię miodem, a potem wysypują na ciebie ryż.
Możesz, ja pierdolę. Content!
Dobra, Jack, ile chcesz?
Nie chciałeś zdjąć ciuchów?
O! Ale...
Nie, kto się odkupi kiedyś i tak.
Miód mamy za sobą.
Dobra, niech będzie.
I teraz mąka, bo mąkę znaleźliśmy.
Masz, stary.
Uwaga!
Ale dobry jest ten miód, szkoda go.
Lecimy!
Dobry był ten miód. Nice!
I mąka także zrobiona.
Ej, co się...
Moja kolej. 400.
Zakładasz wiadro na głowę, chłopaki uderzają w nie
A.
Boli to w ogóle? Cokolwiek?
Nie boli.
Nie ma jakiegoś czułego punktu?
Au, ten jest.
Dobra, ja już nie chcę więcej, bo ja się boję, że mu zrobię krzywdę.
O. <laughs> A, to! Nie podobało mi się to zadanie, ale nadal uważam, że jest za mało ekstremalnie cały czas.
Grzesiu, twoja kolej, dawaj, wybieraj numer.
Panowie, jak są kłopoty, to dzwonić trzeba pod 112.
Dobra, może zrobimy tak, że ja zrobię też zadanie, bo ja nie... Biorę 997.
O, nice! Ale czekaj, Zipek, ja mam dla ciebie deala. Jak Jasiek przeczyta mi zadanie, to daj mi możliwość, że będę mógł zdecydować, czy się z tą wymieniam. Deal?
Nie wiem, czemu to robię, ale okej.
Mr. G ma zadanie namalować obraz swoimi włosami na płótnie. Zipek, przykleją ci na ślinę watę cukrową.
Co?
Co?
Że liżemy watę cukrową i ci ją przyczepiamy gdzie chcemy.
No spoko, pasuje mi to.
Które?
Oba
Co już się
Tak?
mi się podobają.
woleli?
A czym ja mam rysować, malować te?
Włosami.
Czubkiem włosów.
Dobra.
Ty masz mnie namalować, dawaj, stary.
Ej, a mogę malować nosem? Bo szkoda mi trochę włosów. Umówmy się na nos.
O nie, to się nie klei!
Co, nie przykleja się. Jak się nie klei?
A, bez kitu. Ej, dobra, panowie.
Klei się. Ej, zróbmy mu śmieszną brodę z waty.
Jakoś mnie to nie brzydzi. Czuję się trochę, jakbyśmy się całowali.
A co ty, Grzesiu, robisz?
Bardzo O!
No tu mam włosy, patrz. Techniczny powiedział, że można.
Grzesiu!
Ale techniczny powiedział, że tu mogę też.
Grzesiu!
To nie jest mój wymysł. Serio.
Głową rób, content.
Rob.
No dawaj to, Grzesiu, bo nie mogę patrzeć, jak wszyscy robią tak gównianie te zadania. Piękny obraz, no i gitara.
Ej!
A właśnie, bo to miał być Zipek, okej.
Ładnie.
Ten obraz będziecie mogli kupić za 5 zł. Co teraz? A teraz ja, no to dobra.
Teraz ty.
Co jest numer 500?
Chłopaki wyrzucają na ciebie psią karmę.
O!
Mokrą psią karmę.
Jeszcze chrupki zjesz do tego. Ej, Zipek, bo tobie nie wyszło ostatnie zadanie. Mam takie pytanie.
No.
Chcesz trochę karmy na siebie też mokrej?
No mogę wziąć, no.
Chodź.
Ej, dobra, panowie, ale robię to zadanie pod jednym warunkiem, jeżeli jako T-Skład po tym odcinku przekażemy 100 kilo karmy na jakieś schronisko.
Mogę wziąć.
Dobra.
To przekazujemy 100 kilo, a teraz... O! O fu!
O Jezu!
Eee, nie było nic o wcieraniu!
Wybieram 55, bo to moja ulubiona cyfra.
Za każdym razem, o co chodzi?
Dobra, proszę o zadanie.
Twoim zadaniem jest stanąć na tacę gołymi stopami, tacę z klejem.
Okej.
Taca z klejem.
Easy, easy.
Ej, ciekawe, czy się sklei.
O nie.
Nie wiem.
Ej, czy to...
Wow, jak fajnie. Wow!
Oj, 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 żeby się nie wywalił, stary.
Co jest?
Talerz rozwaliłeś, teraz go trzeba skleić.
<laughs> Tylko tego nie
Dobra, nice. Kolejne zadanie.
Teraz Grzesiu, dawaj.
Dobra, teraz ja. Panowie, tutaj
<laughs> Jaki smutny! Co jest?
Ernest wcześniej poruszył tą kartkę.
Zostaw moją 600.
TBR 595, bo to jest, wiecie jaki numer?
To kłopoty.
Przyklej sobie 5 plastrów depilacyjnych, chłopaki muszą ci je oderwać.
Kurde, czemu te zadania nie są lepiej sprecyzowane?
Wow.
Na przykład chłopaki przyklejają ci 5 plastrów, wtedy byśmy zdecydowali.
No to dawaj.
Ale dobra, przyklejaj.
Serio? Ej, czekajcie, jeden plaster to jest dużo.
A to...
Ogólnie?
5? Tu gdzie farba, stary? Już mnie to boli. Panowie!
O, tu jest przyjemne całkiem.
<laughs>
Ja po tym challenge'u odpadam.
Chciałbyś. 3, 2, 1.
Au!
Uwaga.
Au!
O!
Au!
Gdzie jest podłącz?
Au!
Wybieram kolejne. 519, panowie. Boję się już, dawaj.
Kręcisz się w kółko przez 30 sekund.
O, dawaj.
Chyba sobie... Czekaj! Kładziesz się jak żuk na plecach i my tobą kręcimy.
No dobra, to jest fair.
No kręćcie, panowie!
Dobra, Zipek, jednak wstajesz.
Zipek teraz ma jeden duży
Star, dobra.
2,
plaster depilacyjny.
Odliczajcie czas.
4, 5.
O, dobra, zostawiam go. Jest git. 30 sekund minęło.
O shit! To jest powalone! To jest powalone!
Dobra, chodźcie tutaj gdzieś na koniec sam. Tutaj jeszcze nikogo nie było. Fajny numer. Żaden nie jest fajny w sumie. 820?
Mhm.
Brzmi fajniej.
Zrób z siebie pyszną kanapkę i posmaruj się masłem.
Tutaj czeka na mnie numer 600 i co się kryje pod nim?
Owiń się lepami na muchy.
Jedna rzecz jest dobra w tym.
Serio.
Owiń się, a nie, że chłopaki mnie owijają.
Jacku, masełko. Proszę.
Dziękuję bardzo.
Ej, Jack, może zniwelujemy się, bo jestem człowiek lep na muchy, a ty jesteś człowiek masło, więc się spróbujemy szczepić, stary.
Masło, jestem śliski.
No weź!
Pianka do golenia. <laughs> Zobacz na to. Pianka do golenia normalnie.
Koło 509.
Chłopaki zakładają na ciebie sieć rybacką z zarodeczem.
Nie, panowie, to już bez jaj. Ja odpadam.
Czemu?
Rybami śmierdzącymi nie dam się obrzucić.
A to tylko szprotki są.
<laughs>
Ja, ale jak to wygląda!
Ja zapomniałem o tym.
Śmierdzącymi rybami nie da się użyć.
2, 1.
A czekaj, bo to ma osi, żeby mi się w oko nie wbiło.
O!
Ej, a ile on w tym jest? Tylko chwilę?
Rundę.
Jak?
Ości mi się wbijają, serio, ości mi się w twarz wbijają.
698.
Zjedz cytrynę i cebulę. Raz.
Ej, fajny, łatwy, tak nie lubię
Serio?
Nie lubię cebuli.
cebuli, ale lubię cytrynę.
O, dobra, no.
No to żryj szybko!
Ale musisz naraz.
Dobra, nie wiem dlaczego to jest trudne zadanie, ale Jacku mówi, że podobno połączenie tego jest strasznie złe.
Ja nie słyszałem o tym i wątpię, tak szczerze.
Ja też nie.
Ale ostre.
Ostre, no.
Co, dobre?
Nie, ładne.
No dobra, panowie, w takim razie chciałbym na samym środku 371, bo wygląda dobrze. Ja nie dotknę tego, bo nie mogę.
Daj sobie szklankę coli na czoło.
Co?
Niewiele to zmieni, trzeba przyznać.
Co?
No.
O kurde, zobaczcie, robal się przykleił do mnie. No to co, panowie, zdrowie w takim razie.
Let's go.
Zrób go.
Aaaa! Teraz do oka poszło. Ej, zapomniałem, że mam rękę w maśle i jak zrobiłem...
Aj, ci wypadła dlatego!
Tak, wyślizgnęła mi się od razu.
Zobaczcie, te wszystkie kropelki z niego tak się
Wyglądasz, jakbyś się pocił tłuszczem, stary.
Tak, no trochę tak to wygląda.
Dobra, numer 300! Co jest pod nim?
Zjedz garść obrzydliwych rybek z siaty Grzesia.
<laughs>
Nieprawda, nieprawda.
A czekaj, jakie było to zadanie? Zjedz garść?
Tak. No nie wypluwaj, zjedz.
Garść. Masz zjeść garść.
Obieram i zjadam. Nie garść naraz, tylko po kolei.
Tak jak wyciągniesz jest
Nie podoba mi się to.
Ale to nie wygląda na trudne.
Chłopaki zwijają cię w dywan i będziesz trzepany.
Smigol chce ryby.
Ej, śmieszne, bo ja to robiłem na imprezie.
I co? Teraz go kopiemy wszyscy.
Nie! Ała! Aaaa!
I zobacz, co to jest za robaczek?
O, jaki robal!
Weźcie go, zabierzcie!
Masz go za karkiem.
Zabierzcie go, serio! Zabierzcie go!
O fuj, jak on łazi.
Aaaa! Zabierzcie, serio, gdzie on jest?
No to chodź go tam teraz.
A nie czujesz, gdzie chodzi?
Przy plecach, proszę!
Czekaj, tu jest, ja go wezmę. O, tu jest, jaki wielki!
Gdzie on chodzi?
Zabierzcie go!
Weź go, weź go stąd, weź go.
Proszę!
Już tyle.
Co by tu sobie wybrać? Z tej ściany jeszcze nic nie było zabrane, chyba.
To prawda.
No to które?
2, 3, 2 albo 2, no to jest fajne. No, podoba mi się.
218, dawaj, no.
218 tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy.
Tylko w moim samochodzie. Co to jest?
Chłopaki rzucają do ciebie gumami do żucia.
Ja zamierzam zrobić gigantyczną kulę, taką obślizgłą.
Ale czemu aż taką dużą, stary? To będziesz miał mniej, mniej naboi. Myślicie, że chociaż jedna się przyklei? O fu! Miało być rzucają, a nie plują.
Ale mamy challenge przerąbane. <laughs>
Aha.
Ej, to jest znęcanie się nad nim.
No.
Miało być rzucają!
O.
Rzuciłem z bliskiej odległości.
Nie wiem, co było gorsze, czy to, że to było ostre, czy to, co widzę.
Nie, to nie jest w ogóle straszne, dlatego że to jest, wiesz, na koszulce.
Daj, bo dobre było.
O fu!
W takim razie chodźmy na... Tam! Numer 728.
Musisz pomoczyć swoją twarz w misce z rybami.
O, to mi się podoba, dawaj.
Chodźmy na dwór, panowie. Gotowi jesteśmy?
Jesteś gotowy?
Tak.
3, 2, 1.
Czy on to zżera całe?
Tak, żre.
Ej, on to zjada! Ej, nie ma tak, <laughs> tego nie będzie.
No, ale challenge trudny.
Wszystko zjadł prawie!
Nie no,
Żarłoczny.
O, wyglądasz, jakbyś miał szpilkę. 700. Johnson, co jest na 700?
Kąpiel w pomidorach lub w arbuzie.
W arbuzie, mam ochotę na arbuza.
O!
Dobra, panowie, jestem gotowy na moją kąpiel.
Musisz dupą, Ernest, usiąść do tego, bo to kąpiel.
O nie, najgorsze.
Dupą?
Wsadzisz tu dupę?
Robimy pomidorówkę.
O! A! O nie!
<laughs>
Ale nieprzyjemne, patrzcie na to.
O, dziękuję bardzo, Zipek.
Proszę.
Nienawidzę soku pomidorowego.
Poka, poka.
Jesteś gotowy na...
A mogę najpierw łyczka, bo ja lubię, stary, nie chcę, żeby się cały zmarnował.
Proszę uprzejmie. A teraz daj paszki.
<laughs> Fu. A, co jest tak zimne? A! Ej, dobra, to było najgorsze zadanie do tej pory.
Ja czuję, żebym się pożygał.
Grzesiu, twoja kolej.
Twoja.
Ty się przejmujesz, a wyglądasz na razie jeszcze przyzwoicie.
Twoja. Kolej.
Bo się myłem.
Stary, tej ściany nie było, zobacz, tej całej.
Nie, ja wziąłem stąd.
Ale nie brałeś z tej ściany.
To prawda!
O!
Więc miałem z tej strony!
534.
530.
Wszyscy strzelają się w uszy gumką.
<laughs> Przyjemne.
Zadania bolesne to są najgorsze zadania, nie?
No.
Ja bym proponował tutaj, z racji tego, że Grzesiu rzeczywiście ma chore uszy, zróbmy jakieś inne miejsce.
Tak, wylosujmy
W ręce.
Ale nie, nie za mocno.
O Jezu.
Oj.
Dobra, u mnie się inaczej strzelało ogólnie. Dobra, u mnie się tak to robiło.
Nie. Dobra, trochę boli już.
Grzesiu, Grzesiu.
O, sorry.
O nie, to jest gorsze!
No dokładnie! Aaaa!
Zobacz, jaki ślad mam.
Ej, bo jeszcze ja.
Czy masz już ślad?
Stary, tu.
Jest tutaj, pa.
Dobra.
Taka krecha.
Przewróć tak.
Nie!
No proszę.
Oj, tutaj boli na maksa.
Tu boli bardzo.
O, tak. Gotowy jesteś?
O Jezu.
Zamknij oczy.
Nie, no aż...
Zamknij oczy. O,
A!
Oj, od razu ślad.
jest od razu ślad!
Oj, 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 oj.
O człowieku!
Co jest?
Dobra, 7, 7, 7.
Chwyć najbliższy kosz na śmieci i wysyp sobie na głowę.
No mamy tu kilka nieprzyjemnych rzeczy. Akurat to sobie pozwolę odłożyć, bo to jest szklanka.
O fu, jak coś wyciekło na niego!
Obrzydliwe to jest! Fu!
Stary, coś ci pociekło na łeb i ja się zażygam.